I can see their beady little eyes. Where are you guys?
Ale żem zrąbał. Myślałem, że jak kurde włączę tego, <laughs> to że to nie wiadomo jak mi to pomoże.
Merci.
Dobra, straciłem Exoslam.
Look alive, we got five.
Dobry ten dron. Długo i nie ginie.
Oh, shit just got real, real.
Ale w sumie, czy on tak nawala dobrze?
Keep away, you.
Kurde, bomba. Te zombiaki jeszcze biegną.
Blast these guys. I still got it.
All used.
I'll play me some doctor.
<laughs> Dobra, ostatni.
Double that. We get points for this?
Samym, samym bieganiem otrzymuję tak dużo obrażeń, że jednak lepiej jest ich w nich strzelać. Problem jest duży z amunicją. Z tego co widzę. <laughs> Jak fajnie doskakują. O, a propos amunicji.
Where'd they come from? Yeah, fine.
Pułapki.
Make it rain lasers, Mon.
I got the evil eye. I see you in hell.
A, ten wybuchnął, czyli czasami jak jest... Aha, czyli jak jestem w zasięgu... Nie wiem, czasami zdecydują się wybuchnąć, a czasami...
Shit, need more rounds. Good riddance. I'm low.
Nie jesteś I'm low, tylko w ogóle jesteś empty.
Sweet Moses, I'm rich. Need some ammo.
Max weapon level. Dobra. Biegam cały czas w okolicy tamtej e, A R coś tam.
I'm low.
To mogę kupić tą broń i mam nadzieję, że jakoś e, amunicję będę do niej dokupywał i mam nadzieję, że nie jest jakaś droższa. <laughs> Nie wiem w sumie. Cost tysiąc. Dobra.
Oh, now that's nice.
Aha. Red Hot. Bioelectric Red Hot. To jest spoko.
That's it for that wave. Hey, think the Atlas ComSat can see me flipping him the bird?
Termala dostaliśmy. Achievement.
Shit! Need more rounds.
No, fight, don't fight, fight! Yet again. Put an end to that.
Nie no, spoko. Spoko broń.
Nice!
Ciekawy jestem, jaki kolejny dodatek będzie. Bo, nie wiem, dwudziesta piąta runda i ulepszone tylko cztery poziomy i tak mi się wydawało, że całkiem sensownie bije.
Another wave!
Nie, dobra, wydawało mi się. Czyżbym zginął? Ło. Myślałem, że tutaj mnie zablokują. O, było blisko. Nic nie widać przez to.
Fuckers are too damn close. Gotta reload.
Ładnie w rządku mi się ustawiają i ładnie kasy trzepie.
Shot him in the... Oh, hell, I'm low on ammo.
No, haha. Kocham te granaty. Zapominam mi tylko z nich korzystać, bo jestem tak do tego nieprzyzwyczajony, że na cholerę na dwudziestej piątej rundzie, chyba że chce się zrobić crawla, na Black Opsie dwa rzucać granaty.
Need some ammo.
Albo jakieś punkty. Aczkolwiek na, ta, na, na takiej rundzie na Black Opsie dwa to już miało się wszystko. No nie no, elektryczny crawl, no nie wierzę, jeszcze mnie <laughs> drasnął. O, zaraz się przy... teraz pójdę po amunicję do tej długiej broni. Się przekonamy, czy e, kosztuje tyle samo.
Shot the arm off? Munchy, munchy. Guess he didn't need it. Come on, you fuckers, help me out.
No jo. No i widzicie, <laughs> instant. I takie rzeczy, no. No instant.
Thanks.
Nie. Ciężko. Już nie ma. Już myślałem, że koniec jest, a tutaj biegną jeszcze. Już zapomniałem, jakie te fale są długie. <laughs> Na zombiakach.
Back off, man.
Oh, hell, I'm low on ammo.
Junamu. pięćset.
I'm out of everything?
pięćset, panie, to bardzo mało.
All the latest toys.
Spoko.
That'll learn you.
Jakie słodziaki.
Shit!
Kurde, tyle amunicji, no nie wierzę.
That'll do. Oh, now that's nice.
No dalej, laser. A na ósmym, czyli na czwartym bodajże dostałem poziomie do jeden dodatek.
I'm low.
I na ósmym. Teraz włączę tego.
Ooh, very high-tech stuff. How'd they get so close?
Ała. Nie zdążyłem. Ach. Ciekawe, co tam na mnie, nade mną błyskało.
Vitals are offline. They've been overrun.
Interesting. They lasted much longer than the others.
So, were the objectives met?
No, there's more work to be done. Initiate phase two.
Uuu, dziwne. Coś tam... Jakoś tam mówili, że ktoś tam, że, że my jako no, ci, ci czterej e, bohaterowie wytrzymali dłużej niż ten, niż reszta i powiedzieli, że żeby zainicjalizować jakąś fazę drugą i no nie wiem, nie wiem, jestem ciekaw, czy to jest jakieś szkolenie, czy coś, jak to w końcu wyjdzie z tego. No dobrze, że włożyłem, włączyłem tego drona, bo przynajmniej mi trochę pomógł. E, <laughs> a i tak, no niestety zginąłem, jeszcze nie mam dobrej, nie, tych wprawy i w ogóle.
Och, no, zostawcie swoje komentarze, jak wam się podoba ten tryb, yy, czy <laughs> jakie macie opinie w ogóle na ten temat. Yy, według mnie jest to trochę no, zerżnięte od Treyarcha i moim zdaniem powinni zrobić e, coś swojego albo nie sygnować w ogóle tego swoją marką, tylko no, po prostu Treyarchem, albo ich w ogóle, nie wiem, zatrudnić czy, czy coś, czy poprosić o pomoc, bo to jest naprawdę zerżnięte. Fajnie się zapowiada, bo, bo to są takie zombiaki właśnie, które lubimy. Nie tak jak Extinction, że no, nowy tryb i tak w sumie to już nie widać na e, widoku na kontynuację w następnych tytułach. Tak naprawdę, jeżeli wziąć całą historię Call of Duty, to są tylko dwa tryby, które alternatywne w stosunku do multi, yy, które jakby w-, zostały podjęte w następnych e, częściach. Jest to zombie, czyli no tak naprawdę trzy już były, czy World at War, Black Ops, Black Ops dwa i teraz czwarta aż część tych zombiaków tutaj na Advanced Warfare i Survival M W dwa. No i powiedzmy, że ten Ghost też miał swojego, swojego survivala, no i tutaj też jest ten Exo Survival. No jako tako jest to podjęte, ta idea, która była w M W trzy, ale to też jest, ach, no tak, jest taka sinusoida. Raz jest do, lepiej, <laughs> lepiej, czyli na M W trzy, gorzej na Ghostie i teraz w miarę, w miarę jest to na yy, Advanced Warfare. Mm, też nie dam na pewno drugą szansę y, tej grze, będę z wyczekiwaniem czekał na kolejne mapy, ponieważ no, biorąc pod uwagę Nacht der Untoten na, na World at Warze, no wtedy zombiaki nic nie miały, ani perków, ani... no jedynie co to była Mystery Box <laughs> i tyle, i mapa składająca się z trzech pomieszczeń. Także dla niektórych to mogło być w ogóle tryb na tak, żeby zobaczyć, co to jest. I tak samo tutaj. Może jeszcze nie jest do końca rozwinięte, e, jeszcze może mają dużo pomysłów i wszystkie takie fajne rzeczy wyjdą w dodatkach. Tak naprawdę zombiaki właśnie się rozkręciły dopiero no, na The Rise, powiedziałbym. Kiedy już Pack-a-Punch wszedł i nóż, Bowie knife, no ogólnie jakieś easter egg się fajne zaczęły pojawiać. No, myślę, że myślę, że jak ja tutaj jeszcze siądę nad jakimś, e, e, nad tym easter eggiem, który tutaj jest do zrobienia i nad resztą achievementów, no, może, może po prostu jakoś to się jeszcze fajnie rozkręci i trochę spodoba mi się historia tych postaci, które właśnie tutaj się nam przewijają cały czas na ekranie. Także z mojej strony to wszystko. E, mówił Mesengeros i wypatrujcie kolejnych odcinków.